Choroby sercowo-naczyniowe to najczęstsze przyczyny zgonów na świecie. Polskie Towarzystwo Kardiologiczne szacuje, że tylko na nadciśnienie tętnicze cierpi w kraju około dziesięć milionów osób, zaś na zawał serca umiera rocznie piętnaście tysięcy pacjentów. Te statystyki utwierdzają lekarzy w przekonaniu, że potrzebne jest wzmocnienie opieki kardiologicznej, również tej inwazyjnej. Dlatego zrodził się pomysł powstania w trzcianeckim szpitalu oddziału kardiologicznego.
Jest potrzeba w północnej Wielkopolsce, ale by oddziałów kardiologicznych było więcej. Sama Piła nie wystarcza. Oni nam wskazują, że bardzo często pacjenci z północnej Wielkopolski, z Trzcianki, z Krzyża, Drawska są odwożeni do Szczecinka lub do Kowanówka. Uruchomienie takiego oddziału y, inwazyjnej kardiologii tu w Trzciance umożliwiłoby szybszy ratunek.
Przy trzcianeckim szpitalu działa już poradnia kardiologiczna. Pracuje w niej pięcioro lekarzy specjalistów. To właśnie na bazie i doświadczeniu tych medyków ma funkcjonować nowy oddział.
Od momentu ich pojawienia się tych kardiologów zwiększyło ilość przyjęć na ponad trzysta procent niż dotychczas było, więc to, to, to również pokazuje o tym, jaka ciągłość tej opieki kardiologicznej powinna być zachowana.
W oddziale kardiologii inwazyjnej z pracownią hemodynamiki pomoc ma znaleźć w tym samym czasie nawet piętnaścioro pacjentów. Przedstawiciele powiatu i dyrekcja szpitala prowadzą już rozmowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Jednak aby nowy oddział mógł powstać, potrzebna jest także zgoda Ministerstwa Zdrowia i Wojewody Wielkopolskiego.